Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem bez makijażu, a to może zwiastować tylko jedno, czyli będziemy testować produkty do makijażu właśnie. Jednak na sam początek zachęcam do zasubskrybowania kanału. Ten przycisk na dole musi zrobić się szary, jak jest czerwony, to niedobrze. No i oczywiście dawajcie kciuki w górę. No i co? Możemy zaczynać! Dzisiaj będziemy testować sobie markę Kiko Milano i mam tutaj przede wszystkim pierwszy podkład. Ja już mam nałożony krem na twarzy. Widać moja skóra, coś tu mi się zmienia. Czy w tym jest jakiś filtr w kamerze? Widzicie to? Dobra, nie potrafię tego ogarnąć, wyłączyć. Mam nadzieję, że teraz nic się nie zmienia. Dobra, mam nadzieję, że będzie to dobrze wszystko widać, ale nawet tak widać, że ta skóra jest zaczerwieniona. Mamy co przykryć. Wybrałam tutaj filtr o nazwie Insta Moisture, czyli mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam w ogóle. Jest to taki podkład, który ma dawać nam efekt jak filtr na Instagramie. I ja mam kolor 5N. Brałam najjaśniejszy, jaki był. Obawiam się, że i tak on będzie za ciemny. Najjaśniejszy, tak. No jest troszeczkę pomarańczowy, bym powiedziała, ale mam przygotowany również od razu rozjaśniacz z Hean. Jest to mój ulubiony rozjaśniacz, nie zmienia konsystencji podkładu, więc podziałamy dzisiaj z tym. Opakowanie tak wygląda, przeraża mnie trochę ten odcień, że on jest tak ciemny, no ale to trzeba otworzyć. Może wezmę sobie od razu pędzelek jakiś, to może być ten taki malutki z Glam Shopu, żeby rozmieszać. O! To jest bardzo, bardzo płynne, widzicie? A jakie pomarańczowe. Nie wiem, czy da radę coś z tego <laughs> zrobić.
Tak w międzyczasie, jak mieszam sobie ten podkład, rozjaśniam go, to może porozmawiajmy właśnie o tym podkładzie. Co on ma przede wszystkim robić? Poza tym efektem filtra z Instagrama, myślę, że to dalej jest ciemne. No, w kamerze trochę jaśniej to wygląda, ale na żywo jest pomarańczowe. To on ma jeszcze nawilżać, ma w sobie ekstrakt z malin, jak dobrze pamiętam, jak również ma aloes i ma być takim właśnie nawilżającym podkładem i to nawilżenie ma być 24 godziny, więc no ciekawe. Ja ostatnio potrzebuję bardzo nawilżenia, więc mam nadzieję, że to będzie coś fajnego. Szkoda tylko, że to jest takie ciemne, ale myślę, że chyba spoko się w miarę rozjaśniło. No nie jest jeszcze tak najlepiej, w kamerze widzę, że trochę jaśniej, no ale myślę, że damy radę. No i co? Nakładamy. Ja sobie tutaj odsłonię troszkę lusterko. O, chyba nie będzie tak źle. Mam nadzieję. Więc może nałożę sobie najpierw na połowę twarzy. No myślę, że ten efekt jest całkiem, całkiem fajny. W kamerze jest na pewno dużo jaśniej niż na żywo. Tutaj widzę, że w tej strefie mi prześwituje moja czerwoność, czerwony odcień. Ale to nic, ma bardzo lekkie krycie ten podkład, można je sobie fajnie budować. No, na razie mi się podoba, taki leciutki na co dzień, ale ten kolor, no nie, kolor dużo nałożyłam tego rozjaśniacza i mam tutaj więcej tego rozjaśniacza niż produktu. Widzicie, on już nawet nie jest taki bardzo, bardzo płynny. Zmienia mi się tu coś na czole, nieważne. Więc nakładam na resztę twarzy. I mam nałożony podkład na całej twarzy. To, co miałam na ręce, w zupełności mi wystarczyło. Jak na razie kolor myślę, że wygląda dobrze. W ogóle fajny, ma taką fajną konsystencję ten podkład. Nie czuję wcale ściągnięcia, wręcz przeciwnie, czuję właśnie takie nawilżenie, więc to mi się już bardzo podoba.
No, lekkie krycie. Wezmę może lusterko bliżej. Bardzo lekkie krycie bym powiedziała nawet, ale na razie mi się podoba. Fajnie, fajnie to wygląda. Możecie zobaczyć też z bliska, jak to się prezentuje. Więc no prześwituje mi tutaj, tu trochę, tu na czole, ale myślę, że jest spoko. Pierwsze odczucie bardzo, bardzo fajne. Dobra, więc co? Ja wykańczam sobie twarz i wracam za moment z kolejnymi produktami. Ok, i makijaż twarzy skończony. Jeśli chodzi o to, co użyłam, to pod oczy korektor z Glam Shopu, ostatnio mój ulubieniec. No i używałam takich produktów, których używam właśnie na co dzień, żeby nie sugerować się, że na przykład to te produkty może inaczej zadziałały, bo coś nowego użyłam. Nie, reszta produktów, wszystko jest tak jak na co dzień normalnie używam. Pod to oko użyłam sobie pudru z Glam Shopu pod oczy, tego żółciutkiego i tak nie do końca on zadziałał. Natomiast pod to oko użyłam tego mojego ulubionego z My Secret i tu już jest dużo, dużo lepiej. Natomiast na całą twarz użyłam tego pudru też z Glam Shopu, z kalendarza adwentowego i on fajnie się sprawdza. Nie ma takiego uczucia ściągnięcia, mocnego zmatowienia, tylko tak fajnie też wygładza tą skórę. No i co tutaj się zadziało? Może jeszcze dopowiem, że bronzer, jak zawsze z paletki Wersow plus My Secret. Ale po użyciu już paletki od Wersow, tutaj, nie wiem, czy będzie to widoczne, staram się to troszkę rozetrzeć, tutaj zrobiła mi się plama. Od razu, na momencie i tu wszystko mi to, co czerwone, prześwituje. Jeszcze tak sobie podejrzę. No nie jest to jakiś super wygląd tego podkładu, bo tutaj mi wszystko tak bardzo podkreślił, czy tutaj to, co dzieje się na czole, też każdy mankament mi podkreślił, a miał go retuszować. Może też to być wina tego złego odcienia, gdzie użyłam może za dużo trochę tego rozjaśniacza. On raczej nigdy nie zmieniał mi konsystencji podkładu, jednak tu było widać, że ona na początku była taka bardzo płynna, potem zrobiła się nagle taka bardzo stała i on też zastyga ten podkład. Próbowałam go zetrzeć z ręki i no się do końca nie da. I na przykład na ręce wygląda to ładnie, Fakt, skórki są troszkę podkreślone, tak delikatnie, więc z tym nawilżeniem to bym była taka ale na ręce właśnie ładnie to wygląda. Zobaczcie, jest różnica. Ta ręka jest dużo bardziej wygładzona. Tu mi się już podoba. Więc chętnie bym przetestowała może jeszcze jaśniejszy podkład. Niestety ten był najjaśniejszy, jaki był dostępny, ale chętnie właśnie bym spróbowała jeszcze czegoś jaśniejszego, no bo no nieładnie się tu dzieje, zwłaszcza przy nosie, wszystko mi tutaj weszło w zmarszczki. No, w okolicy T nie wygląda to dobrze na pewno. Ale przejdźmy może dalej, nie zajmujmy się tylko twarzą. Mam tutaj również kredkę do brwi w odcieniu 05. Próbuję to właśnie otworzyć i ona wygląda w ten sposób. Czyli tutaj z jednej strony mamy taką szczoteczkę i z drugiej kredkę. Ona jest w takim kształcie, nie wiem, czy to będzie widoczne, taki romb. Więc spróbujmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądać, ale chyba sobie wezmę to. I skończone. Na stronie było napisane, że nie ma rudego odcieniu. Na żywo może i nie ma. W kamerze widzę, że jest. Jest rudo. Ale to, co najważniejsze, ta kredka nie jest taka mocna i trochę powiem szczerze, że ciężko pracowało mi się właśnie tą końcóweczką, taką trójkątną. Zdecydowanie bardziej wolę bardziej precyzyjne końcówki, takie cieniutkie i też ona jest taka delikatna. Fajnie tutaj ten środeczek można było sobie wyrysować. Zaczęłam w ogóle od tej brwi i ona no nie wyszła za dobrze. Ta już jest troszeczkę lepiej. Tutaj ten początek chociaż troszkę lepiej wygląda, <clears throat> ale jakiegoś wielkiego szału nie ma i w ogóle tak mi się przez przypadek przejechało tutaj pod spodem. I co ona zrobiła? Nie pomalowała mi tutaj łuku brwiowego, tylko ściągnęła podkład. Tutaj już sobie pod tym centralnie ściągnęła podkład. Więc to było dosyć, dosyć dziwne. Dobrze, teraz przetestujemy sobie może pomadki. Mam dwie, więc zaczniemy od tej mniej trwałej. Jest to taka klasyczna pomadeczka. W ogóle ma fajne opakowanie, tutaj jest taka błyszcząca, tu matowa. I ją dostałam w gratisie akurat. I to jest odcień 407.
Tak wygląda, więc spróbujmy. No całkiem, całkiem ładny ten kolor, ale wydaje się taki malinowy, malinowo-czerwony, taki nie wiadomo co. Tu w opakowaniu jest bardziej różowo-brązowy. Umówmy się też, nie robiłam tego jakoś bardzo dokładnie. No i bardzo żółci zęby. Ale jak? Chyba się nie polubimy. Jedyne co fajne, to bardzo fajnie nawilża. Jest taki bardzo, bardzo, bardzo ślizgi, bym powiedziała nawet. Tak patrzę się, przyglądam, bo wydaje mi się, że są tu jakieś drobinki, taki brokacik. Na ustach też to jest widoczne. Sorry, jak zrobiłam zeza, ale chciałam dobrze to zobaczyć. Jest taki brokacik lekki widoczny, więc fajna, aczkolwiek bardzo, bardzo żółci zęby. Tak w międzyczasie nałożyłam sobie od razu konturówkę na usta, ponieważ teraz przejdziemy do takiego hiciorka z TikToka. I jest to właśnie taka dwufazowa pomadka, bym powiedziała. I ona jest zrobiona coś na wpodobę tych pomadek trwałych bardzo z Nyxa. I ona też ma być taka bardzo, bardzo trwała. Ja mam ją w odcieniu 103, więc zobaczymy, jak się sprawdzi, czy też będzie taka fajna. I tak tutaj mamy z jednej strony kolorek, taki aplikator, natomiast z drugiej strony jest przezroczysty top coat i on ma już taki pędzeleczek. I podobno ona ma być bardzo, bardzo trwała i jak nam już ten kolor zaschnie i nałożymy wtedy ten top coat, żeby nam się usta świeciły, no to tylko i wyłącznie ten top coat będzie nam właśnie schodził z ust. Kolor ma niby pozostać, więc to sprawdźmy. Ok, mamy pomadkę nałożoną. Tak ona wygląda na ustach. Zęby myślę, że troszkę lepiej wyglądają przy niej. I to jest podobno taki typowy, naturalny nudziak. No chyba bym tego do końca nie powiedziała. Myślę, że ten odcień 102 byłby fajniejszy. Natomiast nie wzięłam go tylko dlatego, że mam podobny odcień z Banana Beauty, więc stwierdziłam, że chcę coś innego, dlatego właśnie wzięłam ten kolor.
Zobaczcie, jaka skorupka się tu zrobiła. Ale jak ją nakładałam, no to ta pomadka była taka bardzo cieniutka. Czuć było, że ta warstwa jest cienka. A tak jeszcze wrócę do podkładu. Poza tym, że bardzo, bardzo mi się tutaj zebrał pod nosem, zważył nad ustami, ale może też to być wina kremu, który użyłam pod ten podkład, albo rozjaśniacza, ale wszedł mi w bruzdę i w niektórych miejscach mam wrażenie, że schodzi. Natomiast jeśli chodzi o samo uczucie, czuję, że ten podkład jest taki fajny, że ta skóra jest taka miła, jakbym w ogóle nie miała tego podkładu, jeśli chodzi o samo uczucie i to mi się w nim podoba. Dobra, sprawdźmy tą pomadkę, czy zostawia ślad. Trochę. Troszkę zostawiła, ale delikatnie. Więc zobaczmy top coat, jak będzie wyglądał. W ogóle, zobaczcie, ona tak się jakoś lepi jak błyszczyk. Widzicie? O, teraz przestała, trzeba było oblizać ją. Dziwne. Dobra, to nakładamy błyszczącą część tej pomadki. Ej, zobaczcie. Oj, sorry. Jaka jest różnica. Tu mamy mat, a tutaj błysk. No bardzo mi się podoba ten błysk. Jeszcze sobie dołożę. Ej no. Ten błysk jest super. Dobra, na dół. No i rzeczywiście troszeczkę zeszło. Tak tyczka, tyczka jest na tym pędzelku. Ja sobie go wyczyszczę, bo nie chcę go pobrudzić. Dopiero taki wyczyszczony wkładam z powrotem. Ale to nawilżenie, no jest fajne. To mi się podoba. Ciekawe, jak będzie z trwałością. Mam nadzieję, że fajnie. Tak prezentuje się w całości zrobiony makijaż. I co? Na teraz to już wszystko, ale widzimy się po tygodniu jeszcze w tym odcinku, więc za chwilę zobaczycie nagranie za tydzień, które nagram. I wtedy zrobimy sobie takie podsumowanie, jeśli chodzi o te produkty. Ponoszę trochę ten podkład i zobaczymy, jak się sprawdza. Siemka, witam się z Wami po tygodniowej przerwie i w tym tygodniu właśnie stosowałam sobie wszystkich tych produktów z Kiko. Malowałam się nimi na co dzień do pracy, więc powiem Wam, jak one się utrzymywały. Zaczniemy może od końca, od pomadek.
I tak, tutaj co mieliśmy tą pomadkę, taki gratisik, pomadkę w sztyfcie. Powiem Wam szczerze, że jej nie używałam. Ona jest taka masełkowa, lubi się raczej przenosić z ust, taki bardziej balsam bym powiedziała. Ogólnie spoko, ale nie używałam tego, więc nie mam jakiegoś tam zdania. Jeśli chodzi o tą długotrwałą pomadkę, tutaj rzeczywiście miałam problem, żeby ją zmyć. Musiałam użyć raz peelingu do ust, bo po prostu nie mogłam jej zmyć tutaj od środkowej części. Dzisiaj też ją mam na ustach i zdecydowanie wolę ją z tym top coatem, kiedy jest ona taka błyszcząca. Fajnie to wygląda moim zdaniem, lecz na pewno on się dużo szybciej skończy niż ta pomadka, co uważam, że jest akurat minusem. Powinno być go troszeczkę więcej, żeby nam wystarczył na całą żywotność tej <laughs> pomadki. Natomiast jeśli chodzi na przykład o kredkę do brwi, polubiłam się z nią, jest taka dosyć tłusta, ale fajnie się nią maluje, jest bardzo delikatna. Prawie całą brew na ten moment wykonuję tą moją standardową kredką z Golden Rose. Tutaj całą tą końcówkę, natomiast ten początek tutaj właśnie maluję tą kredką z Kiko. Ona fajnie daje taki efekt ombre, taki dość naturalny efekt, czego po prostu tamtą kredką z Golden Rose nie mogłam uzyskać i to mnie bardzo denerwowało. Do tego ta kredka sprawdza się świetnie, więc to na pewno będzie mój ulubieniec. Nie zużyję pewnie jej też jakoś bardzo szybko, no bo maluję tylko ten początek. W ogóle zobaczmy, ile jej... Aha, tyle jej jest. Więc teoretycznie nie za dużo, ale myślę, że na jakiś czas wystarczy. Jeśli bym malowała całe brwi nią, no to na pewno na długo by to nie wystarczyło. Jeśli natomiast chodzi już o podkład, tutaj mam trochę mieszane uczucia, ale w gruncie rzeczy jest on fajnym podkładem. Ja mam bardzo, bardzo suchą skórę, używam dość mocnych kremów nawilżających, jak i na wieczór, jak i rano. I on wygląda dobrze na tych kremach. Jedyne co, no to ten kolor jest oczywiście dla mnie za ciemny. Zastanawiam się nad zamówieniem sobie jaśniejszego odcienia, a po prostu ten bym oddała w dobre ręce. Obecnie mieszam sobie tutaj na takim denku ten podkład z rozjaśniaczem, ale ostatnio dodałam troszkę tego podkładu z Bell, z Biedronki i to też bardzo fajnie wyglądało i dzisiaj właśnie też taką mieszankę mam na twarzy. Bardzo mi się podoba ten efekt. No i na co dzień właśnie Tak, tutaj używałam tego. Jednak no przez to, że muszę rozjaśniać ten podkład, no to nie zawsze uda mi się uzyskać taki idealny odcień do mnie dopasowany, przez co nieraz ten podkład wyjdzie mi za ciemny, no i on w trakcie dnia też ciemnieje. Jednak producent mówi, że ma być to głównie nawilżający podkład, który też daje takie wykończenie jak filtra na Instagramie i to ten podkład zdecydowanie robi, nie przesuszał mojej skóry tak mocno, jak to robiły inne podkłady. Bywało tak, że na przykład pod koniec dnia z innymi podkładami na czole to ja już miałam skorupę, pękała mi, widać było wszystkie suche skórki, potrzebowałam szybko zmyć się, żeby tylko nawilżyć tą skórę. Tutaj tego nie ma, tu jest super przez cały dzień, czuję, że ta skóra jest fajnie nawilżona, więc pod tym względem zdecydowanie na plus i na pewno, no zapewne w przeciągu paru dni zamówię właśnie jaśniejszy odcień, żeby zobaczyć, jak ten podkład też się sprawdza bez mieszania już. Ale myślę, że dalej będzie bardzo fajny. Więc podsumowując tak już zupełnie na koniec, bardzo Wam polecam spróbować właśnie tych produktów od Kiko. Moim zdaniem są warte uwagi, ale kupujcie na promocjach, bo uważam, że w tradycyjnej cenie no to one zdecydowanie są za drogie. Jeśli chodzi już o jakość w stosunku do ceny, no to zdecydowanie tutaj nie. Na promocji jak najbardziej. Na przykład 60 zł nie dałabym za ten podkład, ale czy 70, bo nie wiem teraz dokładnie, ile on tam kosztuje, ale jak na promocji 30 zł uważam, że spoko. To tak, przykładowo, oczywiście też linki do tych produktów znajdziecie w opisie. I co? I to w sumie tyle. Ja zamawiałam na stronie Tagomago, jakoś tak ona się nazywała, właśnie na promocji, ale na Zalando znalazłam jaśniejszy kolorek, więc na pewno zamówię tam. Jest troszeczkę drożej na Zalando, no ale to nic. Mam nadzieję, że uda mi się go zamówić, bo z tego co widziałam jest bardzo chodliwy, ten najjaśniejszy kolor i mam nadzieję też, że on nie będzie tak mocno ciemniał. No ale na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie zostawić kciuki w górę i subskrybujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja Wam już dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę i do następnego. Pa!